Dziś wracamy do jednego z najbardziej intrygujących tropów w sprawie zaginięcia Beaty Klimek. Tropu, który przez długi czas był jedynie szeptem w komentarzach, teorią z pogranicza internetu i milczenia. Ale od pewnego momentu coś zaczęło się zmieniać. Biogazownia w Przemysławiu. Miejsce na uboczu, z dala od głównych dróg i miejskiego zgiełku, nagle stała się punktem zainteresowania nie tylko internautów, ale także samych śledczych. A gdy służby wkraczają na teren przemysłowy, którego dotąd nikt nie łączył ze sprawą, to znak, że coś zaczęło się układać w większy obraz. Z pozoru to tylko zakład, jeden z wielu w regionie. Wielkie zbiorniki, rurociągi, ciężki sprzęt, hałas maszyn i zapach fermentujących substancji. Dla pracowników codzienność, dla postronnych teren, na który raczej nikt nie wchodzi bez pozwolenia. Ale dla tych, którzy śledzą sprawę Beaty Klimek, biogazownia od dawna miała w sobie coś niepokojącego. Nie chodzi tylko o jej lokalizację. Wystarczy spojrzeć na mapę, by zobaczyć, że to miejsce leży między kilkoma kluczowymi punktami, które już wcześniej pojawiały się w śledztwie. Jezioro Naćmierz, lasy w okolicach Bełczna, opuszczony tor kolejowy. Wszystko to łączy się siecią dróg, którymi można poruszać się niezauważenie, a biogazownia leży dokładnie w środku tego obszaru. Według informacji, do których dotarliśmy, w październiku ubiegłego roku na teren biogazowni po raz pierwszy od dawna zawitali funkcjonariusze. Nie była to rutynowa kontrola. Według relacji osób z okolicy pojawiły się tam nieoznakowane samochody, policyjne radiowozy i grupa techników kryminalistyki. Widziano ich przy głównym budynku administracyjnym, ale też w pobliżu silosów i rur prowadzących do zbiorników fermentacyjnych. Niektórzy świadkowie twierdzili, że śledczy mieli ze sobą sprzęt georadarowy. Wtedy jeszcze nikt nie wiedział, czego dokładnie szukają. Z biegiem dni zaczęły pojawiać się pogłoski, że chodzi o coś więcej niż tylko przegląd dokumentów czy monitoring. Pracownicy biogazowni mieli być wzywani na rozmowę, a śledczy mieli pytać nie tylko o dzień zaginięcia Beaty Klimek, ale również o okres wcześniejszy, o weekend poprzedzający jej zniknięcie. To właśnie wtedy, przypomnijmy, w niedzielę szóstego października dwa tysiące dwudziestego czwartego roku grzybiarz z Bełczna natrafił na tajemniczy dół przypominający grób. Zaledwie dzień później Beata zniknęła. A biogazownia, jak wynika z zapisów w dokumentach, miała wtedy działać pełną parą. Przeprowadzano remont jednego z rurociągów, a na terenie zakładu przebywały osoby spoza stałej załogi, zewnętrzni wykonawcy, technicy, kierowcy. W takich momentach ruch jest wzmożony, a nadzór paradoksalnie słabszy. Z informacji, które pojawiły się w internecie, wynika, że niektóre kamery na terenie biogazowni miały wówczas nie działać. Oficjalnie z powodu prac konserwacyjnych. Dla śledczych to jednak sygnał ostrzegawczy.
Wystarczy kilka godzin przerwy w nagrywaniu, by zniknęło coś, co mogłoby być kluczowe. Czy to tylko zbieg okoliczności? A może ktoś celowo wyłączył system, by uniknąć zarejestrowania pewnych ruchów? Według relacji jednego z byłych pracowników, który zgodził się anonimowo porozmawiać z lokalnym dziennikarzem, w tygodniu zaginięcia Beaty Klimek na terenie biogazowni panowała dziwna atmosfera. Jak opowiadał, jeden z kierowców, który przywoził wtedy surowiec, miał przyjechać na teren zakładu późno w nocy, mimo że dostawy zwykle kończyły się najpóźniej o osiemnastej. Miał też nie pojawić się w dokumentach transportowych z tamtego dnia. Gdy reporter próbował zweryfikować te informacje, okazało się, że część papierów z tego okresu rzeczywiście została uzupełniona ręcznie, z datą naniesioną później. Tego typu nieścisłości zawsze budzą pytania. Co ciekawe,
W tamtym samym czasie w okolicach Przemysławia odnotowano wzmożony ruch pojazdów. Analiza logowań z telefonów komórkowych, którą jak nieoficjalnie mówi się prowadzą służby,
miała wykazać, że jeden z numerów, który wcześniej kontaktował się z Beatą, logował się właśnie w pobliżu biogazowni. Nie wiadomo jednak, czy należał do kogoś z jej otoczenia, czy był to przypadek. W każdym razie od tego momentu śledczy zaczęli poważnie traktować ten trop. Z perspektywy kryminalistyki biogazownia to miejsce wyjątkowo trudne do przeszukania. To teren, na którym funkcjonują zbiorniki pełne gazów, komory fermentacyjne, systemy hydrauliczne, a także ogromne ilości odpadów organicznych. Każdy, kto zna zasady działania takiego zakładu, wie, że w pewnych miejscach człowiek mógłby zniknąć niezauważenie. W przeszłości zdarzało się, że w podobnych instalacjach odkrywano zwłoki ludzi uznanych za zaginionych, nie zawsze w wyniku przestępstwa, czasem z powodu nieszczęśliwych wypadków. Ale tu mamy do czynienia z czymś innym, z historią, w której zbyt wiele rzeczy do siebie pasuje, by można było mówić o przypadku. Mówiąc o biogazowni, trzeba też wspomnieć o tym, jak wyglądają jej podziemia. Wiele osób nie zdaje sobie sprawy, że tego typu obiekty posiadają sieć tuneli technicznych, rur i pomieszczeń serwisowych. Nie wszystkie widnieją w ogólnodostępnych planach. Czasem powstają dodatkowe przejścia, by ułatwić naprawę lub modernizację. I właśnie takie miejsca mogą być szczególnie interesujące dla śledczych. To tam pod ziemią często panuje całkowity mrok, brak kamer i ograniczony dostęp. Jeśli ktoś chciałby coś ukryć, cokolwiek, takie pomieszczenia byłyby idealne. Nieoficjalne źródła mówią, że technicy badający teren biogazowni korzystali nie tylko z georadaru, ale też z psów wyszkolonych do wykrywania zapachu ludzkich szczątków. To metoda stosowana w najtrudniejszych przypadkach, gdy inne tropy się
urywają. Psy miały reagować w kilku miejscach, jednak jak dotąd nie ujawniono wyników badań laboratoryjnych. Może to oznaczać, że próbki były niejednoznaczne albo że wciąż trwają analizy. Ale sam fakt użycia psów mówi wiele. To już nie etap sprawdzania plotek, ale konkretne działania.
Wśród internautów natychmiast zawrzało. Pojawiły się pytania. Czy śledczy odkryli coś, co zmienia kierunek całej sprawy? Czy Beata mogła zostać przywieziona właśnie tam, w okolice biogazowni, po swoim zaginięciu? I najważniejsze, kto miałby dostęp do takiego miejsca? W końcu to teren strzeżony, a każda osoba wchodząca na jego obszar musi być wpisana w rejestr. A jednak z doświadczenia wiadomo, że w praktyce nie zawsze wszystko odbywa się zgodnie z procedurami. Czasem pracownik może wprowadzić kogoś znajomego, czasem kierowca wjeżdża na chwilę po odbiór dokumentów, nie zostawiając po sobie śladu. Wystarczy chwila nieuwagi lub celowe działanie, by coś takiego przeszło niezauważone. Niektórzy mieszkańcy Przemysławia wspominają, że w dniach po zaginięciu Beaty widzieli w pobliżu biogazowni nieznany samochód, ciemny, terenowy, bez oznaczeń firmowych. Stał przez kilka godzin w oddali, na drodze technicznej prowadzącej do lasu. Wtedy nikt nie łączył tego faktu z tragedią. Dopiero dziś, po ujawnieniu informacji o śledztwie, te wspomnienia nabierają nowego znaczenia. Warto przy tym pamiętać, że sama biogazownia nie jest miejscem przypadkowym. Według danych gospodarczych należy do spółki powiązanej z kilkoma innymi firmami działającymi w regionie. Niektóre z nich zajmują się transportem i logistyką. Dla śledczych to ważna informacja, bo oznacza, że przez to miejsce codziennie przewijają się różne osoby, często spoza Przemysławia. Każdy kierowca, technik czy podwykonawca to potencjalny świadek lub niestety potencjalny sprawca. Nie można jednak zapominać o
jednej rzeczy, o domniemaniu niewinności. Ani pracownicy biogazowni, ani jej właściciele nie są oskarżeni o cokolwiek. Fakt, że śledczy sprawdzają ten trop, nie oznacza winy. Oznacza jedynie, że chcą mieć pewność. W historii wielu głośnych zaginięć to właśnie takie miejsca, fabryki, magazyny, zakłady przemysłowe, kryły odpowiedzi, które przez lata pozostawały ukryte. Czasem wystarczył jeden świadek, jedno anonimowe zgłoszenie, by śledztwo nabrało tempa. Z psychologicznego punktu widzenia wejście służb na teren biogazowni to moment przełomowy, bo kiedy policja zaczyna działać tak konkretnie, to znaczy, że pojawiły się przesłanki, które trudno zignorować. Może to być nowy świadek, może analiza danych z telefonu, może raport z laboratorium. Ale jedno jest pewne. Coś sprawiło, że biogazownia z teorii stała się faktem w aktach śledztwa. Niektórzy internauci spekulują, że ktoś z załogi zdecydował się mówić po czasie. To nie byłby pierwszy taki przypadek. W historii kryminalistyki wielokrotnie zdarzało się, że dopiero po miesiącach ktoś przełamywał strach i zgłaszał się z informacjami. Czasem dlatego, że sumienie nie dawało spokoju, a czasem dlatego, że sytuacja zaczynała robić się zbyt niebezpieczna, by dalej milczeć. Jeśli i tutaj doszło do takiego przełomu, mogło to otworzyć zupełnie nowy rozdział sprawy.
Kiedy przyjrzymy się topografii okolicy, biogazownia w Przemysławiu jawi się jako miejsce niemal idealne do tego, by coś ukryć. Z jednej strony ma dojazd ciężarówkami, z drugiej graniczy z lasem i nieużytkami. W nocy panuje tam absolutna cisza, a jedynym źródłem światła są lampy przemysłowe przy silosach. Monitoring, jak już wspomniano, obejmuje tylko główne strefy produkcyjne. Ktoś, kto znał układ terenu, mógł poruszać się w sposób niezauważony. I właśnie dlatego śledczy, jak twierdzą źródła,
spędzili tam kilka dni, badając każdy zakamarek. Na razie nie ujawniono, czy coś znaleziono, ale sama obecność służb i milczenie w tej sprawie są wymowne. Zazwyczaj, gdy przeszukanie nie przynosi żadnych efektów, media szybko otrzymują komunikat o braku nowych ustaleń. Tym razem tak się nie stało. Cisza może oznaczać dwie rzeczy. Że śledczy wciąż analizują dane, albo że odkryli coś, co wymaga wyjątkowej ostrożności. A w obu przypadkach jedno jest pewne. Trop biogazowni nie został odrzucony. To, co dzieje się teraz, pokazuje, że sprawa Beaty Klimek wciąż żyje, że mimo upływu czasu, mimo prób wyciszenia, mimo braku jednoznacznych odpowiedzi, prawda nadal próbuje się przebić. Może to właśnie w tej ciszy, w chłodzie betonowych korytarzy i stalowych zbiorników biogazowni kryje się fragment odpowiedzi, na którą wszyscy czekamy. Każdy, kto śledzi tę historię od początku, wie, że to nie jest zwykłe zaginięcie. To opowieść o ludziach, którzy nie potrafią zapomnieć, o internautach, którzy nie pozwalają, by temat ucichł, i o śledczych, którzy być może po cichu wciąż próbują złożyć te puzzle w całość. W tym sensie biogazownia w Przemysławiu nie jest tylko miejscem. Stała się symbolem, przypomnieniem, że nawet najbardziej skomplikowana prawda w końcu wychodzi na jaw. Dziękuję Wam za to, że jesteście, że komentujecie, że analizujecie każdy szczegół razem ze mną. Wasze spostrzeżenia i wsparcie mają ogromne znaczenie. To dzięki Wam ta sprawa wciąż żyje i nie została zapomniana. Jeśli chcecie być na bieżąco z kolejnymi odcinkami, pamiętajcie, by subskrybować mój kanał, zostawić komentarz i kliknąć dzwoneczek, żeby nie przegapić nowych materiałów. Do usłyszenia w kolejnym odcinku.